I witam Was w kolejnym odcinku z gry Redeemer. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę. Widzę, że broni żadnej nie mamy. Będzie rzeź na początek, także spoko. Kurde, co tu się dzieje, panie? Spokójcie się, chłopaki. Masz. Masz. Daj tu mi broń. No widzisz, kolego, jakie to proste. 100% ta maczeta ma. To będzie dobre. <laughs> Tak jest. O kurde, koleś z tarczą, ojej. Niezły deluxe mobile. Jak ja mam z tobą walczyć, tym lepiej powiedz. O, dobra, prosto. Prosto i banalnie z tą walka wygląda. To jeszcze, wiesz co, paruję w ciebie. Wszystko. Chodźcie tu. Cip, cip. Tak mówisz? No to masz. Ojej, nie pykło. Mhm. <coughs> Mam tyle zwoi, że po prostu... <laughs> Znaczy mam tak ulepszoną postać, że już te zwoje mi nie są potrzebne. Myślałem, tam coś jest do wzięcia. Wziąłbym to najchętniej, ale to dopiero jak zobaczę tam tego przeciwnika. Nie tego. Ja ciebie miałem na myśli, przyjacielu. Ciebie to... O właśnie. Też w sumie to... Właśnie. O, można ich też tak załatwiać, nie wiedziałem. Spoko. Mhm. Aha, ty już nie żyjesz. Fajnie. No fajna jest ta broń, kurde. Pasowałoby ją wziąć. Otwieramy. No coś do ulepszenia broni się przydało. A, aha. Tu już masz. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. O, chodź tu. O kurde, nie zdążyłem. Trudno.
Ten zginął. No ten też. Tak? Zginął? Zginął. Co tam? Chłopaki. Właśnie. Masz. Mamy maczetę. No chodź. Z tymi to się tak przyjemnie walczy. Zwłaszcza jak mamy ten cios. To jest dosłownie, patrzcie no. Już, po wszystkim. Zmień mi tą broń. Jest tam ten z tarczą, tak? Nie. Kurde. Ojej. Nie. Chodź. Dobre, dobre. Masz. Biorę to. I idziemy dalej. Ojej. Prawie mi się przykro zrobiło. Oho, to jest ich dwóch. No właśnie, to już trzeba pilnować. Boom. Chociaż i tak mi się wydaje, że idzie prościej niż jak ja grałem poprzednio. To wiele prościej, ale nie wiem, że dlatego, że trochę lepiej tą grę już znam po prostu. No właśnie. Oho, ojej. Prawie mi się zrobiło przykro, chłopaki. Dobra, ciebie mamy z głowy. Ciebie też. O, tej animacji nie znałem, znałem bardziej tylko z tą bronią. O, jest wreszcie ulepszenie do broni. Co sobie weźmiemy? Karabiny czy SMG? Karabiny już mamy dość wysoko. A co one mają w ogóle? Hyperpass. Shot two bullets in a quick succession. To chyba szybciej amunicję marnuje. A tu? Podpalające, tak? To może byśmy dali tu. Może to podpala. Chociaż do 10 to ja już wątpię, że dojdę poziomu. Nikłe szanse na to. Nie. Tu gdzieś chyba muszę iść. Tu jest przecież. Dobra. Open the door. Please. A ich się nie da. Szkoda. Boom. Masz. Masz.
Maczetę. Może bym sobie wziął? Mogę sobie wziąć do plazmy. Fajnie szybko idzie. Dobra, zwiększymy sobie odległość. I tym wytrącam w ogóle broń z łapy. Ten zginął już. Chyba jakiś krytyk mu wpadł. Dobra, idę po tą broń. Na tego starczą. A tu, ty tu jeszcze jesteś, no dobra. Niech ci będzie. Myślałem, że trafiłem. O kurde, trafił mnie dziad. Dobra. Pozamiatane. Ty też chodź. I jeszcze raz. Pięknie. O nie. Idę po twoją broń, znaczy po twojego kolegi broń. Chodź. Teraz walczymy jak równy z równym. Pyk. O kurde. No niestety. Nie udało ci się. To ja idę dalej. Uuu, panie, jakie wysokości. Cóż to? A to są ci. Tych to bardzo lubię.
That door is jammed. Knock down a conveyor belt to find a ventilation opening.
Mogłoby ich nie być. Aha. Co to jest? A, strzelba. Wezmę sobie strzelbę. O, wezmę sobie strzelbę. Tu będą ci nowi typy ze strzelbami. Jezu, jacy oni są upierdliwi. Masakra. Właśnie już lezie. Zobaczcie typów, nie? A ta strzelba to ładnie kosi teraz. Ile tu jest? Dobra. Ojej. Masakra. Wezmę tą strzelbę dalej. O kurde, nie chciałem tak. Cofnę się po tamtą strzelbę jednak. Ale nie po tą, bo tam ma też mało. W ogóle tu łeb sobie lewituje, nie? Tu. Ja zapomniałem, że ona teraz ma szybkie strzały. Tylko muszę uważać, bo ja nie wiem, czy ja tu spaść nie mogę. Sprawdzę. Nie, nie mogę. Całe szczęście, Jezu. Jeszcze tego mi do szczęścia brakowało. Kurde, ale nie podoba mi się to, bo puszczam shift i trzymam przycisk myszy, a on dalej mi pruje do nich. Nie podoba mi się to. Kurde, nie tak go chciałem załatwić. Nie podoba mi się to, szczerze mówiąc, bardzo. Bo wiecie, marnuję niepotrzebnie pociski tak naprawdę. Kurde, patrzcie, ilu ich jest, no.
Z jednej strony to jest dobre, bo szybko ich mogę załatwić. Kurde. Ten skąd się wziął? Tam będę musiał zejść, ale jeszcze tu pójdę. Właśnie, tu jest takie coś. I tu muszę uważać, bo tu im się zdrowie nie zregeneruje.
You'll have to get off the conveyor belt before it ventilation opening will be somewhere on your right.
Oni mi tu będą zeskakiwać, z tego co wiem. No, już lezą. Chociaż ci to jeszcze spoko. Gorzej z tamtym właśnie. Czy mnie widzi? Nie widzę mnie tam, nie widzę mnie. Marzenia ściętej głowy, jak to mówił poeta nasz. Zobacz. Ja tu muszę gdzieś zeskoczyć, nie? Także ja się tu muszę pilnować cały czas. Nie jest tak, że to mi powie skacz pan. Bo muszę naprawdę się tutaj skupić i zejść w odpowiednim momencie. Ten sobie w ogóle jeździ na tym. No chodźcie. Nic nie widzę. Okej. Dobra. W którymś momencie muszę zejść, muszę o tym pamiętać. Po prostu. I tyle. Dobra. A ty żyjesz jeszcze? Jezu, jak oni tu się telepią. Te trupy. Nie wiem, czy on zszedł? Zszedł. Tam muszę zejść. Dobra, już widzę. Dobra. O nie, nie tu jeszcze. Dobra, jeszcze, jeszcze. Na razie strzelbę oszczędzam. Tu będę musiał zejść. Dokładnie. Właśnie. Aha. <laughs> Myślałem, że... A i tak już nie muszę podbijać. Hypocenter. Dobra. Dobra, to pauza, bo już wiem, co tu się będzie działo. Będzie straszna rzeź w przyszłym odcinku. A na razie się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.